Modlitwa o uzdrowienie. Panie Jezu, ja jestem tym ślepcem. Dałeś mi życie i wzrok przy chrzcie, ale przez pewien wypadek, zwany grzechem, straciłem go. Nikt nie może mnie uleczyć, ale Twoje słowo doprowadziło mnie do Ciebie. Nie miałem siły przyjść, ale zlitowałeś się nade mną i zawołałeś mnie na tę drogę tak piękną. Jezu, nie widzę Ciebie, ale słyszałem, jak inni o Tobie mówili. Słyszałem Cię już nawet, ale chcę zobaczyć. Uczyń ze mną to samo, co ze ślepym z Betsaidy. Ty jesteś ten sam wczoraj, dzisiaj i zawsze i masz tę samą moc, by nas zbawić. Możesz to zrobić jeszcze raz. Zmiłuj się nade mną. Weź mnie za rękę. Odłącz od wszystkiego innego. Chcę być tylko z Tobą. Tu jestem. Chcę być prowadzony przez Ciebie. Wiele razy zdarzyło się, że dawałem rękę innym, aby pomogli mi iść przez moje życie. Nie jeden wprowadził mnie w błąd. Inni zmęczeni pozostawili mnie. Ktoś, dając mi rękę, jednocześnie podstawił mi nogę. Jeszcze ktoś był równie ślepy jak ja i upadliśmy obaj. Dlatego, Panie, nie mam ochoty dawać nikomu ręki. Boję się zawierzyć całkowicie na ślepo. Zawsze daję się z zastrzeżeniami stopniowo. Obawiam się, że to samo zdarzy mi się jeszcze raz. Ale dzisiaj jest inaczej. Pokładam całą moją ufność w Tobie, bezwarunkowo. Zaprowadź mnie dokąd zechcesz, jeśli tylko będę szedł za Twoją ręką. Chcę być z Tobą, nieważne gdzie. Chcę doświadczyć, że jestem prowadzony przez Ciebie. Zaprowadź mnie na bok, daleko od innych, nawet daleko od mnie samego. Wysłuchaj mnie osobiście. Ty wiesz, że potrzebuję specjalnego leczenia. Ze swej strony zostawiam wszystko za sobą, nawet moje własne uzdrowienie. Jedyne, co jest dla mnie ważne, to być z Tobą. Powierzam się w pełni Tobie. Tylko Ty jesteś ważny w moim życiu. Chcę, Panie, tak jak ślepy, odczuć, że Ty mnie kochasz. Nie gorszysz się moimi grzechami, ani nie boisz się moich słabości. Ty jesteś lekarzem, który umie dbać o mnie zgodnie z moimi potrzebami. Pocałuj mnie. Spraw, abym czuł, że zbliżasz się do mojej choroby, że nie budzi w Tobie wstrętu to, czym jestem i że mnie kochasz właśnie w tym obszarze, w którym najmniej podobam się innym. Włóż Twoje ręce na mą głowę. Spraw, abym odczuł, że Cię interesuję taki, jaki jestem, cały, bez wyjątku. Wiem, że Ty kochasz chorego, grzesznika. Ja jestem pierwszym i największym grzesznikiem, Panie Jezu.
Ale wiem, że Ty jesteś zdolny mnie uzdrowić, że tam, gdzie obfituje nędza, jeszcze bardziej obfituje Twoja łaska. Uzdrów mnie z tego wszystkiego, co nie pozwala mi widzieć Cię takim, jakim jesteś, widzieć świat takim, jakim go uczyniłeś, widzieć innych tak, jak chciałbyś, abym ich widział. Widzieć mnie samego, jak Ty mnie widzisz. Uwolnij mnie od moich niepokojów i strachów, od moich kompleksów, podejrzeń i niedowierzań. Znasz źródło wszystkich moich bólów, kompleksów i problemów. Weź mnie całego i uczyń ze mną, co zechcesz. Jezu, zbliżyłeś się do mojej choroby. Interesuje Cię nie tylko chory, ale również choroba. Ty okazujesz miłość dokładnie tam, gdzie jej potrzeba. Ty wypełniasz miłosierdziem pustkę mego życia. Ty uzdrawiasz serca strapione i bandażujesz rany. Ulecz mnie z mojej ślepoty. Ty ją znasz i wiesz, jaka jest. Ulecz mnie także fizycznie, Panie. Ty uleczysz nie tylko duszę, ale również ciało. Pokazuję Ci moje dolegliwości i choroby. Włóż na mnie swoje ręce. Dotknij mnie. To wystarczy, a będę całkowicie zdrów. Uczyń to, Panie, przez miłość, jaką masz dla mnie. Ty masz wszelką władzę na niebie i na ziemi. Wierzę, że wszystko jest możliwe. Dla Ciebie nie ma chorób trudnych do uzdrowienia. Dla Ciebie wszystko jest łatwe. Panie, teraz kładę w Twoje ręce całe moje życie, szczególnie mój grzech. Zostawiam w tych rękach przebitych dla miłości to, co mam i czym jestem. Składam Ci cały świat, rzeczy materialne, pieniądze, siłę i pracę, moją rodzinę, żonę, męża, dzieci, rodziców i teściów, tych, którzy mnie obrazili, tych, którym zazdroszczę, na których nie mogę patrzeć albo z którymi nie mogę rozmawiać. Panie, czasami widzę Ciebie jedynie jako drzewo. Uzdrów mnie. Widzę Cię jako pasy bezpieczeństwa w samochodzie, których używam tylko w sytuacjach niebezpiecznych. Jesteś jedynie na pewne chwile i pewne prędkości. Uważam Cię za drzewo, które daje mi cień i żywność. Widzę Cię tylko jako drzewo służące mi za ozdobę w domu wobec mych przyjaciół przy wizytach. Jesteś czasem jak drzewo, którego nie traktuję osobowo. Uzdrów mnie ze sposobu, w jaki Cię widzę. Innych też widziałem wiele razy jedynie jako drzewa. Drzewa, których szukam, by wyciągnąć z nich jakąś korzyść. Drzewa, które nie interesują mnie jako osoby, ale jako zwykłe narzędzia produkcji dla mojego osobistego zysku. Drzewa, które mi służą i jeśli im daję wodę, nawożę i dbam o nie, to zawsze w celu wyciągnięcia największego zysku. Kobiety, w których czasami widzę tylko zewnętrzną piękność. Mężczyzn tylko z ich majątkiem.
Panie, także na siebie patrzę wiele razy jak na drzewo. Nie cenię siebie jako osoby, tylko jako kogoś, kto po prostu musi robić pewne rzeczy. Czuję się zobowiązany i zmuszony pod wieloma względami. O mojej wartości decyduje tylko to, co robię, a nie czym jestem. Naucz mnie, bym kochał siebie samego, szanował siebie i doceniał siebie, tak jak Ty postępujesz ze mną. Teraz, Panie, chcę przedstawić Ci moją najcięższą chorobę, mój największy grzech, który wyrządza mi najwięcej szkody i najbardziej rani. Ty go znasz, ja także. Jeszcze dziś chcę, by pozostał znany tylko nam, tak jak nałożyłeś ręce na oczy ślepca. Użyczam Ci moich rąk, abyś mi je położył na moje oczy. Chcę widzieć wszystkich ludzi poprzez Twoje ręce. Byłem dla nich ślepy, ale z Twoimi rękami na mych oczach mogę ich widzieć tak, jak Ty ich widzisz. Kochać ich tak, jak Ty ich kochasz. Przebaczać im, jak Ty im przebaczasz. Mówić do nich tak, jak Ty do nich mówisz. Chcę widzieć ich poprzez Twoje rany, przez otwory w Twoich dłoniach przebitych dla miłości, miłości, z której wydałeś samego siebie. Panie, naucz mnie widzieć Cię z daleka, abym szukał nie tylko swoich interesów. Rozszerz mój świat, abym nie zamykał się w sobie samym, ale był zdolny patrzeć na innych i biec ku nim. Aby w dniu ostatecznym, kiedy zbadasz moją miłość, mógł usłyszeć Twój sąd. Choć błogosławiony mego Ojca, bo byłem głodny, a dałeś mi jeść, byłem spragniony, a dałeś mi pić. Byłem nagi, a przyodziałeś mnie, w więzieniu, a odwiedziłeś mnie. Panie, wiem, że oświeciłeś moje życie Twoim słowem. Ty nie tylko podałeś mi rękę, aby pomóc mi iść, również wzmocniłeś moje nogi i otworzyłeś mi oczy. Teraz jestem odpowiedzialny za każdy krok. Dzięki, że uzdolniłeś mnie, abym przezwyciężył wszystkie przeszkody. Nie mam wymówek, aby zrzucać na kogoś innego winę za moje upadki. Jestem odpowiedzialny za moje życie.